ChromeOS zapewnia dostęp do milionów aplikacji mobilnych, obszernej biblioteki programów z Linuxa i szerokiej gamy oprogramowania webowego. Niewątpliwie stanowi to istotną zaletę systemu z Mountain View, lecz osobiście korzystam z niej wyłącznie w bardzo ograniczonym stopniu, czego powodem są liczne niedoskonałości środowiska programistycznego Linuxa. Systemy operacyjne posiadają szeroką gamę umiejętności, wśród których znajduje się zarządzanie zasobami urządzenia oraz przydzielanie priorytetu określonym programom lub usługom. Nierzadko dochodzi do sytuacji, kiedy to ilość zasobów wymaganych do prawidłowego obsłużenia wszystkich aktywnych procesów wykracza poza zakres zasobów oferowanych przez urządzenie. Przykładem opisywanych zasobów jest pamięć operacyjna, tudzież RAM oraz przestrzeń dyskowa. Celem uniknięcia problemu ze stabilnością i kulturą pracy, systemy operacyjne zostały, w cudzysłowie, nauczone szeregu zachowań ułatwiających radzenie sobie w określonych sytuacjach. Dla przykładu, jeżeli ilość pamięci RAM zagospodarowanej przez aktywne programy jest wyższa niż jej fizyczna wielkość, w jaką zostało wyposażone urządzenie, to zasoby części aktywnych procesów, czyli działających w tle programów, usług i aplikacji, są przenoszone do wydzielonej przestrzeni na dysku SSD. Pamięć SSD cechuje się niższą wydajnością niż RAM, jednakże kosztem obniżenia ogólnej wydajności możliwe jest uniknięcie samoczynnego restartowania się urządzenia i różnych innych, raczej niepożądanych zachowań. ChromeOS wykorzystuje szereg zaawansowanych rozwiązań i technologii z zakresu zarządzania zasobami, lecz nie potrafi korzystać z nich w sposób równie efektywny jak rozwiązania konkurencji. Mój Mac Mini to bazowy wariant wyposażony w układ M1 z 8 GB pamięci RAM. Mimo tego mogę pracować równocześnie na kilku zasobożernych obliczeniowo programach, jak DaVinci Resolve, Lightroom Classic i Photoshop 23. Nawet jeżeli do ich pracy wymaganych jest niemalże 20 GB pamięci operacyjnej, to nie występują żadne problemy ze stabilnością oprogramowania, ponieważ macOS potrafi efektywnie wykorzystać możliwości szybkiego dysku SSD jako rozszerzenie pamięci RAM. Z kolei ChromeOS wyświetla komunikat o niewystarczającej ilości pamięci operacyjnej już podczas próby umieszczenia na osi czasu nagrania w rozdzielczości 4K. Środowisko programistyczne Linuxa zostało wdrożone z zachowaniem wysokiej troski o prywatność i bezpieczeństwo użytkownika. W rezultacie Debian, bowiem właśnie na specjalnej wersji tej dystrybucji bazowanej z Crostini, został pozbawiony części przywilejów dostępnych dla gospodarza w postaci systemu ChromeOS, jak przykładowo możliwość przechwytywania i zapisywania zawartości ekranu. Z tego powodu część programów jak OBS Studio nie może działać prawidłowo. Kolejne ograniczenie stanowi brak obsługi dedykowanych procesorów graficznych, których obecność jest obligatoryjna w przypadku licznych programów, jak popularne wśród profesjonalistów i nie tylko DaVinci Resolve. Wyjątek stanowią urządzenia Apple, ale Apple to Apple.
Główny powód do narzekań stanowi dla mnie całokształt doświadczeń wynikających z korzystania z oprogramowania dostępnego na Debiana. Na Debianie 11 nie doświadczyłem większych niedoskonałości w zakresie stabilności programów klasy desktop, a Chromebook z powodzeniem sprawdzał się do nagrywania i edycji plików audio oraz do rozmaitych innych zastosowań. Wraz z uaktualnieniem dystrybucji bazowej do wersji 12 jakość części programów uległa drastycznej degradacji. GNOME Software, czyli popularny sklep z oprogramowaniem, uruchamia się kilkanaście sekund i wymaga kolejnych kilkunastu sekund na wczytanie listy dostępnych programów. Po wybraniu jednej z dostępnych kategorii wymagane jest odczekanie kilkunastu do nawet kilkudziesięciu sekund, nim wszystkie pozycje zostaną wyświetlone. Po przejściu do karty informacyjnej interesującej nas pozycji mogą wystąpić dwa problemy. Po pierwsze, okno programu może zacząć migać w nieregularnych interwałach. Po drugie, program może samoczynnie powrócić na ekran początkowy. Próba przejścia do ustawień sklepu kończy się niepowodzeniem, gdyż menu opcji jest wyświetlane nieprawidłowo. Podobna niedogodność pojawia się podczas próby zmienienia źródła programu z oficjalnego repozytorium Debiana na zasoby serwisu FlatHub. Mniej więcej po uaktualnieniu systemu ChromeOS do wersji 124 lub 125 Audacity utraciło możliwość zapisywania projektów audio. Co prawda na dysku pojawia się niewielki plik, lecz brakuje właściwego archiwum z nagraniem. Dlatego przez okres kilku tygodni byłem zmuszony korzystać z obejścia w postaci ręcznego eksportu kopii zapasowej projektu, aż do czasu premiery ChromeOS 126 lub 127, wraz z którym program przestał wykrywać mój interfejs audio wraz z podłączonym do niego mikrofonem. Jedno z ostatnich uaktualnień sprawiło, że odtwarzacz muzyki o nazwie Gapless nie był w stanie odtwarzać muzyki za pomocą wbudowanych głośników. Rozwiązaniem okazało się być dopiero podłączenie zewnętrznego sprzętu audio. Problem został rozwiązany dopiero po niedawnej aktualizacji systemu do wydania oznaczonego numerkiem 129. Z jakiegoś powodu w obrębie okna programów Firefox nie są wyświetlane przyciski odpowiadające za minimalizację, maksymalizację ani za zamknięcie programu. One tam są i działają, po prostu ich nie widać. Przy przechodzeniu stanu śpienia ChromeOS dezaktywuje potencjalnie zbyteczne funkcje urządzenia, jak podtrzymanie aktywności urządzeń USB. Po wybudzeniu wyświetlony może zostać komunikat wskazujący na problem z ponownym nawiązaniem połączenia z urządzeniami USB. Rozwiązaniem zazwyczaj jest fizyczne odłączenie i podłączenie ponownie. Część programów nie wyświetla określonych folderów, nawet po aktywowaniu podglądu ukrytych plików i folderów. Dlatego wymagane jest samodzielne skopiowanie wybranych plików i ich wklejenie do lokalizacji dostępnej dla danego programu. Podczas pobierania kilkugigabajtowych plików za pomocą Firefoxa lub Chrome wersji na Linuxa niejednokrotnie doświadczyłem całkowitego zawieszenia się środowiska programistycznego Linux.
Rozwiązaniem jest jego wyłączenie i ponowne uruchomienie. Środowisko programistyczne Linuxa jest w stanie wykryć podłączoną pamięć masową, lecz nawet po przyznaniu Linuxowi dostępu, nie jest ona wyświetlana w eksploratorze plików o nazwie pliki GNOME, ani w programie dyski GNOME. Środowisko programistyczne Linuxa to swoisty plac zabaw, gdzie każdy może przynieść własne zabawki. Dlatego miałem podejrzenia, że problem może leżeć gdzieś po mojej stronie. Celem zweryfikowania swojej tezy utworzyłem świeżą kopię Linuxa na innym Chromebooku i odtworzyłem opisywane sytuacje. Niestety sukcesem. Zatem problem może mieć inne podłoże. Moje preferencje i oczekiwania niekoniecznie wpisują się w charakterystykę grupy docelowej systemu ChromeOS, zatem obecność pewnych bolączek jest jak najbardziej spodziewana. Środowisko programistyczne Linuxa powstało w określonym celu i powinno sprawdzić się w określonych scenariuszach jak programowanie, lecz niekoniecznie uwzględniających część zastosowań z życia codziennego. To też drobne niedoskonałości tu i ówdzie stanowią tak jakby niespodziankę. Niespodziankę natomiast może stanowić ogrom napotkanych problemów i irytacji, nierzadko uniemożliwiających faktyczne korzystanie z oprogramowania. Co gorsza, sytuacja wydaje się pogarszać wraz z rozwojem systemu ChromeOS. I w tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.